Cześć kochani, tak szybciutko, bo zaraz wychodzę, wpadłam na pomysł. Z dzisiaj na jutro mamy bardzo ważny czas, taki energetyczny, przesilenie letnie, czyli najdłuższy dzień w roku. Z tej okazji energia jest bardzo, bardzo silna. Składamy intencje, składamy życzenia, konkretnie cel, nie marzenia. Marzenia to możecie, wiecie, głowa w chmurach, marzyć sobie do końca życia i się nie spełni. Cel. Cel realny. A jaki jest realny cel? Każdy. <laughs> Każdy jest realny. Po prostu napisz go i płyń w stronę tego celu. Wyznacz sobie mniejsze cele, które będą drogą do tego większego i pamiętaj, nie sam cel jest najważniejszy, tylko droga do niego, <laughs> czyli to, co ja obecnie przechodzę, ale będzie wspaniale. Wyciągnę kartę z okazji tego przesilenia, bo życzę nam wszystkim wszystkiego najlepszego. I co chciałam jeszcze powiedzieć? Myśl mi uciekła, zaraz ją znajdę. Tak, pomyślcie sobie pytanie i oczywiście karta wyleci jedna, ale mam nadzieję, że każdemu z Was coś miłego podpowie i będzie to dla Was taka iskierka nadziei. Zobaczymy. Karta dla nas wszystkich z okazji przesilenia letniego. Taką składam intencję. Zawsze proszę o jedną kartę, żeby wyleciała. Zobaczymy, jak to długo będzie trwało, czasami dłużej. Jest! Odpowiedź brzmi nie. Obecnie warunki nie są sprzyjające. Poczekaj albo rozwiąż inną opcję. Tak, czasami wstrzymanie się jest najlepszą opcją, czyli nie robienie nic. Pozostawienie sobie tej sytuacji samej sobie. I czasami jest tak, że w trakcie tego czekania albo nam coś przyjdzie do głowy, albo przyjdzie jakaś inna właśnie propozycja. Najważniejsze nie wymuszać, spokojnie przeczekać i poczekać na dary losu.
Powiem z doświadczenia, że to jest różny czas i nie stresować się tym, bo tak jak powiedziałam na początku, nie sam cel jest najważniejszy, tylko ta droga. Później będzie ogromna satysfakcja z tego powodu, że przeszliśmy tą długą drogę i sami osiągnęliśmy ten cel. Nie ktoś nam podał na tacy, tylko my małymi kruczkami zbliżaliśmy się do tego celu i później możemy o tym wszystkim opowiedzieć innym osobom, zainspirować ich, bo kiedy nasze rady są najtrafniejsze, najcelniejsze? Kiedy możemy doradzić komuś, bo sami to przeżyliśmy. I wtedy ta osoba widzi, no fakt, rzeczywiście, ona się zwolniła, było jej później bardzo ciężko, bo nie chciała już wracać do tego samego systemu, ale i ale ciacha wszystko, co było na początku, udało jej się. Pięknego przesilenia letniego, ja lecę.